W poprzednich odcinkach opowiedzieliśmy Wam o trzech podstawowych rodzajach wyborów bezpośrednich. Dziś opowiemy Wam o wyborach pośrednich, czyli jak sama nazwa mówi, takich, w których głosowanie odbywa się przez pośredników. Zapraszamy. W Polsce nie mamy wyborów pośrednich. Niektórzy wyborami pośrednimi nazywają wybieranie premiera, którego wybierają nasi reprezentanci, czyli posłowie, lub też wybieranie marszałka województwa, którego tryb wyboru opisaliśmy w odcinku dotyczącym tej funkcji. W pewnym stopniu ma to sens, nie są to jednak prawdziwe wybory pośrednie, które zdarzają się w innych krajach, na przykład w Stanach Zjednoczonych Ameryki. W Stanach Zjednoczonych mamy do czynienia z wyborami pośrednimi. Mowa tu oczywiście o wyborach prezydenckich. W Stanach w wyborach powszechnych wybiera się elektorów, którzy deklarują, na kogo oddadzą swój głos. Elektorzy po wyborach zbierają się w kolegium elektorskim i głosują zgodnie z wolą swojego stanu pod groźbą bardzo wysokich kar za tym kandydatem, którego zdeklarowali się poprzeć. Oznacza to, że wybory odbywają się przez pośredników, a w wyborach prezydenckich nie walczy się jak w Polsce o każdy głos, a o głosy elektorskie, których ilość zależy od stanu ludności danego stanu. Ponadto niemożliwa jest sytuacja, że część głosów elektorskich będzie na jednego, a część na drugiego kandydata. Podsumowując, wybory pośrednie powinniśmy traktować bardziej jako ciekawostkę. Warto jednak wiedzieć, że istnieją takowe i jak wyglądają na przykład w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Jest to ostatni odcinek, w którym zajmujemy się wyborami jako takimi. Kolejnym odcinkiem poświęconym Państwowej Komisji Wyborczej zakończymy ten moduł. Dziękuję i już dziś zapraszam na kolejny odcinek.